Cześć, siemano, witajcie z tej strony MrAdamo15, witam serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jest ze mną oczywiście Boluś.
Szeregowy się kłania, MafiaSolec, bardzo serdecznie powitać oficera.
Witam serdecznie, oficer się też również kłania. Jesteśmy w grze World of Tanks. Jak widzicie, możemy sobie tutaj pojeździć czołgami i postrzelać. Tu już serdecznie zapraszam do Bolusia, bo tam też się działo. W grze mamy wiele rodzajów czołgów. Z każdej tutaj nacji, że się tak wyrażę. Oczywiście jest też nasz zalążek, polski piękny czołg, to jest 4TP i myślę, że w tej pierwszej bitwie właśnie z Bolkiem pojadę sobie nim. Ale też mamy coś oczywiście dla Was. W opisie będziecie mieli link, z którego będziecie się mogli zarejestrować i też pod linkiem będziecie mieli piękny kodzik, który będziecie mogli wykorzystać i dostać do tego czołg, 7 dni premium i 500 sztuk złota. Więc myślę, że to dla Was też chrapka i możecie sobie z nami pograć. A jeżeli ta gra Wam się spodoba na naszych kanałach, to myślę, że też będziemy mogli z Wami pograć, czy na live'ie, czy może nawet kiedyś na jakimś odcinku. Ale to wszystko zależy od Was i od Waszej aktywności pod tymi naszymi odcinkami. Ja biorę sobie Polaka, tak jak już powiedziałem, w pierwszej bitwie liczę, że wszystko nam pójdzie. Idziemy do plotonu. Oczywiście mamy tutaj szeregowca naszego pięknego.
Ja już gotowy, Niemcem jadę.
Jedzie Niemcem, no to Niemcy z Polakami, ale my gramy razem. Gramy razem w bitwie losowej, nie gramy przeciwko sobie. Zobaczymy, jak nam pójdzie razem we dwójce.
Pamiętajcie, że ten kod, który jest do wykorzystania, działa tylko na nowych kontach. Trzeba po prostu założyć nowe konto, żeby mógł zadziałać.
Zgadza się. Tutaj bardzo, bardzo dobrze, szeregowcu, że trzymasz rękę na pulsie. Bardzo mnie to cieszy. Całkiem dużo w tym momencie osób gra, porównując dzień wczorajszy. Gra w okolicach tych samych, bo wczoraj chyba 45 tysięcy osób grało, dzisiaj jest 35, jak na tą porę naprawdę jest to dobry wynik, więc liczę, że no, tą bitwę dość szybko nam znajdzie.
Ogólnie rekord to właśnie to dlatego, jak wchodzisz do World of Tanks, Jest znaczek Guinnessa, nie wiem, czy zauważyłeś. Jest to przez to, że w 2013 roku, albo jakoś tak, udało im się właśnie ten rekord Guinnessa pobić, ponieważ w jednym czasie w grze było ponad 191 tysięcy graczy w jednym momencie. Dlatego też przeszło to właśnie do historii.
To naprawdę, naprawdę się działo. Ja pamiętam parę lat temu dobrych. No może i to w tych latach świetności, właśnie 2013, 14 też pogrywałem sobie w WOTA, więc coś na pewno pamiętam. Jak dużo pamiętam? Zobaczymy. Mamy klasztor. Czy obronimy ten klasztor?
Dosyć często już na klasztorze graliśmy.
Ej, czy to nie jest klasztor, w którym graliśmy u ciebie?
Tak, to jest to, co tak ugrałem, więc to będzie fajnie.
Tak. To jest ciekawie, więc my zaczynamy bitewkę. Tutaj ważne, żeby przeciwników nie było. Albo zdobyć ich bazę, a przy tym musimy bronić swojej bazy, więc no, jest to dość strategiczna gra, bo tu trzeba dobrze myśleć, więc jak tutaj musimy uważać, żeby nie przejechać naszych tutaj sprzymierzeńców.
Obronić bazę. Stefie to samo. Mój Jezu oboi największego chojoka.
Więc jedziemy.
Ty, widzę, że gościu ten MS1 tu zostaje. Ja też chcę jechać tak jak on na razie. Chwilę czasu, poczekamy. Czy od razu ruszamy tam? Poczekajmy. O, widzę, że nasi jednak nie chcą bronić. Dobra, jedziemy. My jedziemy dołem, oni pojadą górą.
Ale bardzo szybko, bardzo szybko pojechali, więc zobaczymy.
Nasi to tam napierają na środek, także szok. No i tu zaraz będziemy mieli...
Ja pojechałbym tutaj, stanąłbym za tym pięknym miejscem i zobaczyć, co tu się będzie działo.
Tak. Jeden by mógł stanąć w ogóle za czołgiem, a jeden by mógł stanąć tutaj za tymi górami. Ja pojadę za czołg, mordo.
Dobra, to ja stanę tutaj i będę czekał, czy tutaj ktoś poleci tą flamką. Bardzo wolno lecą. Może, że dopiero będzie się działo tutaj. Serialnie tak ogólnie. O, jest, dobra, mamy wreszcie pierwszego na horyzoncie.
Jest.
Kolego, uważaj, bo będzie po tobie. Staram się pojechać jak najdalej.
Widzę, mordo, ja już tam próbuję. O, na górze mamy.
Ładnie. Pierwszy strzał już moja mam tutaj. Oj.
Ale mi zajebał.
Ja mam bardzo długi czas oczekiwania, bo zmieniłem sobie. Kurczę. Mam dość duże uszkodzenia.
No ja też. Dobra, dojeżdżają go. Jadę ci pomóc. Bo chłopaki dojeżdżają tego u góry.
A bo ty tu masz po tej stronie.
Mnie napierał ten z tyłu, wiesz? Znaczy z tyłu. Nasi tu troszkę dostają. Już jadę za tobą.
Kurczę, 9 tego ma, dobij go.
Dobijam. Uwaga, bo tam jest też kolejny.
Trzeba spróbować dobić tego za 9.
Zabił mnie. Już zniszczył go, dobra, dojedziecie go teraz, poczekaj.
O, wyczaił mnie.
O! O!
Wyczaił mnie bardzo szybko.
Dobra, teraz nas zdejmie jego. Zdjął go? Nie, nie trafił.
Szkoda.
Ale...
Lecimy z bitwą.
Do boju.
Mój tutaj kompan. O, kompan by zestrzelony już byś był.
Boże, chłopaki. O, tutaj dużo chłopaków.
Ale tu się biją chłopaki powoli, powoli. Nie pchać się.
Chodź za mną.
Wszyscy zawalczą. A gdzie ty jesteś? A tu?
Pojechałem tutaj. Totalnie na lewą flankę. W razie jakby chcieli naprawdę tu ktoś od tyłu.
Tylko wiesz, że tutaj ta droga to naokoło pojechałeś.
Wiem, ale niech... Tak to ja sobie będę tu ładnie stał z tyłu.
Tylko że to jest i tak wyjazd stąd.
To jeszcze...
Nie wiem, czy lepiej nie pojechać prawą, bo są odkryci i im pomożemy tak to.
Tu, prawo, prawo, prawą.
A jak na razie lewą tylko jest jeden. Więc może by będzie wtedy łatwiej to wszystko zrobić. Trzeba pilnować też, żeby tutaj nikt też nie dać się zabić. Jak na razie 7 do 5 dla przeciwników. Więc
Kurde, trochę się tu cykam, nie?
ciężkie przebicie tutaj jest. Ua. Gorsze jest to, że ja tutaj sam wyjechałem.
A ty tu poszedłeś.
Może się uda mi cofnąć tu. Oni tutaj zaraz wjadą.
Mordo, ja podjeżdżam do ciebie wtedy. Z drugiej strony. Luz, mordo, jadę.
Aj, uciekł mi. Szkoda, bo już by było jednego mniej. Muszę się pilnować, żeby mi ktoś od środka też nie zajechał.
Biorę go, mordo, dojeżdżamy go.
Aj, jest dobrze.
Pięknie, dojechaliśmy go.
Udało, zniszczony, więc nawet mi się udało też zestrzelić.
Od tyłu wjechałem 12, kurde, bo wyjechałbym po tą dwunastkę. Dobra, nie ma go.
Aj, nie udało się strzelić. Uj, nie zauważyłem tego.
To jadę pomóc.
Uda się, uda się, ucieknę, ucieknę, uciekłem. Dobra. Uciekłem. Mam na razie 17 HP, więc muszę uważać. O, dobry strzał.
Jest, trafiłem go. Trafiłem go. Ale też mnie uszkodził.
Nie chcę wyjeżdżać, bo...
Musi.
Ej, tam jest jeden. Jeden będzie już u nas na bazie.
Nie.
Tak jest, okupacja bazy. O, to i tak mnie zestrzelą i tak. Ja tu będę sam, no ale już wolę próbować.
Dobra. Ja jadę na tego mediuma.
O.
Prawie że.
We dwójkę tu już jadą.
Aj, od tyłu mnie zestrzelił. Szkoda. Szkoda, ale i tak dobry wynik. A to polski czołg, czy tylko po prostu takie miałem malowanie? No ale i tak nie mieliśmy szans. Dobry wynik, bo coś tam porobiliśmy. Mi udało się nawet zestrzelić.
To ten nas robi.
No ale tu już możemy lecieć w tiera drugiego. Tu mamy nawet już jeden gotowy. Ale czy my mamy w ogóle punkty? Czy jest to gdzieś tu widoczne? Możemy chyba, bo jest pozaznaczane.
700 coś badaj, ja możesz sobie badać tam.
A może takiego bym sobie sprawdził?
Kurde, tu już muszę... Tu już bym ogólnie brał, ale to jest tier dwójka jest.
Pewnie.
To jest to.
I kupujemy za 3000 nowy. O, brak miejsc w garażu, proszę Państwa. Tego bym się nie spodziewał.
Tak jest. Kupiłem niemiecki, drugi rozbudowałem.
Mam za dużo maszynerii w garażu, więc muszę kupić najpierw miejsce i kupię sobie za te dodatkowe 300 zł, żeby mógł bawić się dalej.
Czy to jest Arta? Nie, to nie jest chyba Arta. Wyświetl w garażu.
Więc wracamy do tej opcji z kupnem. Teraz już mogę kupić? Oczywiście, że tak. Więc już mamy tier drugi. Proszę bardzo, mamy dwie dwójki nawet, bym powiedział. Kolejna bitwa się zaczyna i polecimy może sobie w lewo.
Ole, ten zapierdziela.
Tam na samą górę. No to są dość szybkie fury.
Dwójka.
No ja myślę, że moje 30 na godzinę też nie jest jakieś fatalne.
Szybciej, wściekli.
Uciekamy tą stronę, to pamiętam, że oni lubili nas zajeździć od tyłu. Więc
Ale tutaj dobrze jesteśmy rozstawieni, więc nie powinno być teraz. Co robimy? Jedziemy w górę, czy zostajemy tu na środku?
jest gdzieś widoczny do strzelenia? O, tam coś jest z daleka. Ale nie, to jest za... Ale tu jest. No. Muszę uciekać. Ten już przeleciał.
Ty.
O ja nie przebiłem pancerza, szkoda. Jest, za 62, bardzo dobry strzał.
Brawo.
Bardzo dobra robota.
A, teraz trochę postrzelałem, dobra. Nice.
Za 52. No tutaj już zestrzeliwuję, masz miło.
O, ale tu jest grubo, co się dzieje, nie? To będzie ciężko nam.
Za 52 kolejny strzał. No trochę tak po 50, po 50 i... O.
Jest, mamy to.
Tu już dwóch nie ma. Teraz przydałoby się tą T1 tam, tylko że on jest za tą górką, czy nie? O, już go nie ma.
Mam go.
Dobra. Gdzie ty jesteś w ogóle? Ty jesteś za mną.
Jest. No.
Ja tu przejadę dalej.
Postaramy się już 7 do 1. To jest naprawdę bardzo dobra robota.
Dobra, możemy dojeżdżać ich. Też trzeba trochę presji wywrzeć.
Czy nie, no też nie można. O, Arta już go zestrzeliła, więc...
O, widzę, że tu nasi...
Sorki.
Dobra, jak jest na stylu, to jazda.
No teraz to jedźmy, no bo nie ma to tamto.
Tu już trzeba ich dojechać.
O, Arta już tu prawie żeby...
Arta nas tu dorywa.
O!
Wiedziałem, no.
Ale żeś pojechał, się cofłem, co nie?
Kurde.
W ostatniej chwili się cofłem, bo oni tu mają dobre miejsce, no.
Uuu.
To też.
Odjedź, nie stój w miejscu, jedź stąd, jedź, jedź, jedź.
Ale myślę, że przez budynek to mnie chyba nie zestrzeli. Tak mi się zdaje.
No nie powinien tu trafić. Dawaj, dawaj, dawaj.
To teraz to jest 8... A to jest ta, Arta.
Tak, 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 dawaj, dawaj, dawaj.
To jest Arta, więc no myślę, że nie dojadę.
30.
Chociaż!
O, zdjęła naszego. Dawaj, dawaj.
No tu trzeba uważać też, żeby mnie nie zdjęła, bo to jednak Arta. Gdzie ona jest ustawiona?
Dobra, i tak jest w tej uliczce. W prawo teraz w uliczkę. Uważaj, wyjedzie ci, będzie chciał wyjechać.
Tu jest gdzieś?
Pojechała po prawo. Nie możesz stać w miejscu, mordo. Ona tu powinna być teraz po prawo, w tym załuku.
O nie!
Jest, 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 dawaj ją.
O nie, tutaj są na górze. No nie strzelę go.
A, tu wyjechali.
Niestety. Niestety z tyłu byli. A nie spodziewałem się. Myślałem,
Kurde, myślałem, że nasi dojadą, że tu już jest pusto.
że ta strona jest opanowana już w ogóle przez nas. Przejechana, a tu proszę bardzo, z takiego dobrego momentu możemy tutaj przegrać. Szkoda, szkoda.
Uuu.
Tu akurat ja osobiście byłem prawie w 100%, że ta strona jest zrobiona.
Ja myślałem, że tu tył, bo ja widziałem, że nasi jadą i w ogóle nie było nic odsłonięte, wiesz?
Ach, szkoda, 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 szkoda. Jesteśmy na kopalniach, więc zobaczymy, co nam tutaj wypali. Bolek wybrał artylerię. Zobaczymy, jak mu pójdzie na tym. Trzeba testować wszystko, co się ma. Prawą tu pojechali, lewą chyba jest tylko ten jeden kolega. Ja pojadę tutaj dołem.
Dobrze.
Zobaczymy, co tu się stanie, jak ja sobie pojadę tędy. No tam jak zwykle na środek. Przez środek największa akcja wychodzi. Oj, w ostatniej chwili już i tak go zabili. Jak tam ci w ogóle idzie?
Zaraz zobaczymy, jak mi się naładuje, bardzo długo ładuje, nie?
No, bo to masz no jeden porządny strzał, jak dobrze wyceluję go. Idę pomóc naszemu. Oby tylko nie dednął. Nie daj się, nie daj się.
Dobra. Dobra, po mnie.
Jest za daleko, nie wiem czy...
No, przebili się tam do nas, co nie?
Ja. Ładnie wjechali, w ogóle chwila, moment już u nas byli, nie? Zresztą widać 16 do 12.
O, dobił go, brawo! Brawo!
Fajna arta, ale to mówię, to trzeba mieć kogoś, kto zostanie z tobą.
U! Skąd, halo? Dobra, widzę. Stamtąd by strzelali aż z takiego daleka?
Ty, tam jak pojedziesz, nie? Gościu ma tak. Gościu tam ma 8 HP. Z tobą jedzie.
Trochę mnie tutaj gdzieś skądś obił. Nie wierzę, że tam z góry aż. Może ten, tu gdzieś jest skitrane, tu.
A jest jeszcze arta? Nie. Oni są za kamieniami na środku.
Oj, czemu?
Strzeliłeś gdzieś?
Tak.
A, tutaj.
I tak dużo nic z tego nie zrobię, więc... Dobrze.
Ładnie, brawo.
Udało się. Mam 11 HP, więc... No tutaj przydałoby się, no...
Uuu, dojechał.
Tu by się przydało. Ej, ogólnie została nas ta dwójka tylko, serio. Ale dobry wynik i tak tutaj. On trochę zaspał tam ten jeden, że nie patrzył. Aha.
Arta?
Nie. Zobaczył mnie. O, jaki fajny! Fajny ten. A, on to tył. Od tyłu mnie zajechał. No to są dość szybkie wozy, więc nie dziwię się, że dostałem, ale to był całkiem dobra bitwa. Liczę, że Wam się taka opcja spodoba i że zagracie razem z nami, więc zachęcamy do rejestracji. A może spotkamy się właśnie w takich bitwach. Dziękujemy Wam serdecznie za ten odcinek i zapraszam na kolejny. Na razie, trzymajcie się, cześć!
Cześć.